Moin aus Hamburg, liebe Schokohasen, cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam serdecznie z Hamburga, drogie pierniki, wtorek, ósmego kwietnia, wiadomości prasowe z Niemiec, czyli nasz Pressespiegel aus Deutschland. No i zaczynamy od Donalda Trumpa, weltweiter Handelskonflikt. Donald Trump erklärt der Welt sein Zollchaos, globalny konflikt handlowy. Donald Trump ogłasza, czy wypowiada światu prawdziwy chaos taryfowy. Unia Europejska <clears throat> podejmuje jakieś pierwsze reakcje, czy próby reakcji mit Doppelbeschluss auf U S-Zölle, Angebot für mehr Frei, Freihandel und Drohung erster Gegenzölle vor Ostern. Unia reaguje w ten sposób, że podjęła taką dwutorową decyzję. Po pierwsze złożyła ofertę większego wolnego handlu oraz zagroziła pierwszymi kontrcłami przed Wielkanocą. No i teraz, jeżeli chodzi teraz o tą propozycję zwiększenia wolnego handlu, Keine Zölle auf Industriegüter, kann dieser E U-Plan das Börsenbeben stoppen, fragt die Bild-Zeitung. Gazeta Bild opisuje ten plan. Jest to plan brak ceł na towary przemysłowe, między innymi też na samochody. No i Gazeta Bild tutaj pyta, czy ten unijny plan może powstrzymać tak zwane trzęsienie ziemi, Erdbeben na, na giełdach. Wczoraj media pisały o tym, że gabinet owalny, Stany Zjednoczone jeszcze na to nie zareagowały, na tą propozycję Unii Europejskiej. Dziś rano już były wiadomości: Trump lehnt E U-Vorschlag ab. Trump odrzuca propozycję. Powiedział to do dziennikarzy, którzy go o to zapisa-, zapytali, czyli kein Null-Zoll-Deal mit von der Leyen. Nie będzie żadnego takiego zero, e, zero-cłowej umowy z von der Leyen. No i co ciekawe, Trump od razu odpowiedział, czego by sobie życzył od Unii Europejskiej i już wam to zacytuję. Trump schlug stattdessen vor, die E U-Staaten sollen deutlich mehr Energie aus den U S A importieren. Trump e, zasugerował, że państwa Unii Europejskiej powinny e, zamiast tego znacznie więcej energii z, ze Stanów Zjednoczonych kupować. Dann, liebe Leute, wir haben die erste Kursfahrt des Tages gestern, Rheinmetall. Wczoraj mieliśmy najbardziej szaloną jazdę, najbardziej szalony roller coaster, jeżeli chodzi o giełdy, także o giełdę we Frankfurcie. No i tutaj e, akcje Rheinmetall wczoraj pobiły chyba wszystkie e, rekordy, ponieważ najpierw akcje Rheinmetallu spadły, słuchajcie, o dwadzieścia siedem procent, a następnie wzrosły o trzydzieści dziewięć procent, także i to wszystko w ciągu jednego dnia. Ähm, gut, liebe Leute, wir haben Reaktionen auf U S-Zollpolitik, Kritik von U S-Wirtschaftsbossen an Trump wächst. Ähm, tymczasem na przykład Der Spiegel pisze o tym, że e, amerykańska polityka celna ma też oczywiście przeciwników i to przeciwników w Stanach Zjednoczonych, nawet w środowiskach biznesowych. J P Morgan na przykład, a nawet Elon Musk prawdopodobnie, no teraz trochę się dystansują co do Donalda Trumpa i im ta polityka Trumpa też zaczyna szkodzić. Tymczasem jeżeli chodzi o Chiny, no bo to wszystko przeciwko Chinom głównie jest skierowane, ta cała wojna cenowa. Trump droht China mit weiteren Zoll, mit weiterem Zollaufschlag von fünfzig Prozent. Z jednej strony Donald Trump grozi Chinom kolejną pięćdziesięcioprocentową dopłatą celną.
Chiny jednak nie ustępują. China will im Zollstreit mit den U S A bis zum Ende kämpfen. No i tutaj niemieckie media piszą o tym, że Chiny chcą walczyć do samego końca w sporze celnym z U S A. No tutaj ekonomiści głównie piszą o tym, że na przykład obniżona została trochę wartość juana, że Chiny się tym przygotowały, wiedzą, co robią i te, te kolejne kroki, które poczyniają Chińczycy, są bardzo mocno przemyślane. No i idą w kierunku tego, że raczej nie odpuszczą. Robi się ciekawie, naprawdę. Z drugiej strony ciekawie jest cały czas w Niemczech. Koalitionsverhandlungen, negocjacje koalicyjne te cały czas trwają. Jak to w Niemczech? Rozmowy muszą długo trwać, słuchajcie. Die entscheidende Woche für Friedrich Merz hat begonnen. Niemieckie media, tutaj Der Spiegel, piszą o tym, że rozpoczął się decydujący tydzień dla Friedricha Merza. No i do piątku musi się coś wydarzyć. Jeżeli nie, no to jeżeli Merz miałby zostać tym kanclerzem, no to zacznie już być kanclerzem rzeczywiście jako kanclerz osłabiony. Mi się wydaje, że już po prostu będzie, niezależnie od tego, czy ta koalicja będzie szybko, czy nie szybko, no to on już osłabił ten urząd kanclerski, własny urząd kanclerski, własną osobę jako kanclerza. Pokazują to między innymi notowania A F D, słuchajcie. Dann, wir haben Endspurt im Koalitionspoker, jetzt geht es um mehr oder weniger netto für uns. Gazeta Bild trochę bardziej opisuje to, co się teraz dzieje, jeżeli chodzi o rozmowy koalicyjne. Chodzi o finanse obywateli niemieckich, emerytury, podatki, płacę minimalną, czyli więcej lub mniej netto dla nas w kieszeniach. O tym teraz rozmawiają przyszli koalicjanci, słuchajcie. Und äh, wir haben noch drastische C D U-Prognose. Ostern liegt die A F D vor der Union. No i mamy jeszcze, słuchajcie, bardzo drastyczne prognozy, które również się pojawiają w prasie. Na Wielkanoc A F D wyprzedzi Unię, piszą niektóre media. No, jakby nie było, jest to scenariusz bardzo realistyczny. Audi stoppt Export in die U S A wegen Trump-Zöllen. Tymczasem, jeżeli chodzi o gospodarkę, już teraz tak spoglądając na poszczególne firmy i tak dalej, Audi wstrzymuje eksport do Stanów Zjednoczonych. Audi, spółka zależna od Volkswagena, można się było tego spodziewać. Volkswagen już w ubiegłym tygodniu zaprzestał właśnie eksportu do Stanów Zjednoczonych. Mercedes verkauft in den ersten Monaten des Jahres weniger Fahrzeuge in China. Konkurencja in China nimmt zu. Tymczasem konkurencja w Chinach rośnie. Mercedes sprzedał mniej pojazdów w pierwszych miesiącach bieżącego roku. Dann Rewe und Penny schrauben Rabatte zurück. Tutaj mam informację o tym, że Rewe i Penny wprowadzają zmiany w swoich aplikacjach, obniżają rabaty. Szczerze mówiąc, z tymi aplikacjami to nie wiem, co mam o tym myśleć, nie posiadam żadnych aplikacji, żadnych kart, nie zbieram żadnych punktów, ale trochę mnie to denerwuje, że jest tak zwane Zweiklassengesellschaft, czyli taka, wiecie, społeczność dwóch klas, bo ci, którzy mają apki, coś tam dostają taniej, ci, którzy nie mają apek, nie dostają. Tak nie do końca wiem, o co chodzi. Teraz trochę to zostało obcięte przez Rewe i Penny, jakby nie było, to jest jedna firma.
Także nie wiadomo, jaka za tym się jeszcze kryje polityka. Und die Deutsche Bahn, liebe Leute, die Deutsche Bahn will besser kommunizieren und keine Wagen mehr durcheinander bringen. Kolej niemiecka, szczerze mówiąc, to jak czytam o Deutsche Bahn, to już nie mogę tego brać na poważnie trochę. Chcą teraz lepiej komunikować, słuchajcie, i, i skończyć z bałaganem, jeżeli chodzi o wagony, kolejność wagonów i tak dalej. No dobrze, to jest może jakiś początek, może jak tak po kolei będą coś ustalać, to zaczną kiedyś też punktualnie jeździć, to już by było no naprawdę super. I a propos punktualnego jeżdżenia, uważajcie na siebie, bądźcie dziś punktualni, sei pünktlich, liebe Leute. Genau, das war's für heute. Wie immer wünsche ich euch einen angenehmen und erfolgreichen Tag. Jak zwykle życzę Wam przyjemnego, pełnego sukcesu w dniach. Liebe Grüße und tschüss.